Yoda był określany przez wielu mianem najmądrzejszego i najwybitniejszego Jedi w historii. Jego mądrość nie pomogła jednak zakonowi, który pod jego przewodnictwem upadł, a na jego miejscu wyrosło nowe imperium kierowane przez Sithów. I to mimo tego, że kilkukrotnie podczas wojen klonów moc pokazywała mu strzępki tej mrocznej przyszłości. W tym materiale skupimy się na decyzjach mistrza Yody oraz czy miał on możliwość powstrzymać Sidiousa przed wydaniem rozkazu 66. Zapraszam do oglądania, jak również tych, którzy jeszcze tego nie zrobili, do zasubskrybowania kanału. Pochylmy się nad decyzjami Yody podczas wojen klonów. Na wstępie skupimy się na jednej z wizji, która jest wspomniana w tytule filmu. Na samym początku wojen klonów, po udanej misji na Księżycu Rugosa z odcinka Zasadzka, kiedy mistrz Jedi wraz z towarzyszącymi mu klonami wracali na Coruscant, zapadł w medytacyjny trans, doznając wizji. W antologii Stories of Light and Dark, w opowiadaniu Sharing the Same Face, adaptującym wspomniany odcinek, Yoda wejrzał w przyszłość towarzyszących mu klonów. W przypadku Jacka wizja pokazała mistrzowi, jak klon odczuwa niedowierzanie i żal, lecz chwilę później uczucia te zniknęły, zastąpione potrzebą pełnego posłuszeństwa. Niewątpliwie było to odniesienie do chipów kontrolnych oraz do zmuszenia poprzez nie klonów do wykonania rozkazu 66, czyli zabójstwa wszystkich Jedi. W tamtym momencie wizja była dla Yody niejasna i uznał, że pokazała mu tylko to, co sam dostrzegł w klonie, czyli zbyt szybkie wykonywanie rozkazów bez pomyślunku. Yoda zignorował przesłanie, twierdząc, że wgląd w przyszłość i próba powstrzymania tej niekorzystnej może być niebezpieczną przynętą zarzuconą przez ciemną stronę. Naturalnie w tamtym momencie Yoda nie miał pełnego obrazu sytuacji. Ten nabrał sensu dopiero pod koniec wojny, gdy Jedi odkryli, że za stworzeniem armii klonów stoi hrabia Dooku, ówczesny Lord Sithów, oraz że klony posiadają w głowie chipy, których jednak prawdziwy cel został ukryty przed nimi przez Nalesę. Z posiadanych przez nich informacji wynikało, że chipy sprawiały, że klony były mniej agresywne i zapobiegały chorobom, które żołnierze mogli odziedziczyć po Jango Fetcie. Odkrycie pochodzenia klonów zostało przez Yodę zatuszowane i tylko Rada Jedi wiedziała, z czyjej inicjatywy powstały. Decyzja ta podzieliła Radę Jedi i także fandom, gdyż pogłębione śledztwo mogło Jedi doprowadzić do Sidiousa. Słusznie jednak Mace Windu zauważył, że upublicznienie tej rewelacji spowodowałoby całkowitą utratę zaufania opinii publicznej i separatyści zyskaliby olbrzymią polityczną przewagę, która doprowadzić mogła Republikę do natychmiastowej porażki w wojnie.
If this was known, Public confidence in the war effort, the Jedi, and the Republic would vanish. There would be mass chaos.
Poza tym Republika była w stanie wojny, więc nawet gdyby prawda została wyjawiona, mało prawdopodobne by było, aby Senat natychmiastowo rozwiązał armię, tym samym pozwalając Konfederacji wygrać. Yoda stwierdził, że na razie muszą grać w grę Lorda Sithów i kontynuować wojnę, lecz należy ją jak najszybciej zakończyć. Palpatine rozegrał tę partię perfekcyjnie, stawiając Jedi pod ścianą. Jeżeli obawiając się klonów, ci wycofaliby się z czynnej walki i wszyscy wróciliby na Coruscant, opinia publiczna, jak również sam kanclerz, uznaliby ich za zdrajców, co również doprowadziłoby do wydania rozkazu 66, gdyż ten właśnie dotyczył wyeliminowania zdrajców Jedi. Dla Yody kontynuowanie wojny było na tamten moment jedyną możliwą drogą do pokonania Sithów, których najpierw trzeba było wyciągnąć z cienia. W tym miejscu można wytknąć Jedi brak logicznego myślenia, gdyż nie powiązali oni ingerencji Sithów w stworzenie klonów z chipami w ich głowach. Tutaj z wyjaśnieniem tej kwestii przychodzi nam scena z serialu Wojny Klonów.
Recognize you, I do. My dark side, you are. Reject you, I do.
Im dłużej trwał konflikt, tym bardziej na Jedi zaczęła oddziaływać ciemna strona mocy. Możliwym było, iż sanktuarium Sithów pod świątynią Jedi, które jednocześnie było potężnym skupiskiem ciemnej strony, z każdym kolejnym dniem wojny wpływało na Jedi coraz mocniej, mącąc ich umysły, przysłaniając prawidłowe osądy, czy też właśnie utrudniając łączenie logicznych faktów. Coś jak oddziaływanie bezimiennych w erze Wielkiej Republiki, którzy sprawiali, że Jedi stawali się otumanieni i niezdolni do logicznego myślenia. Swoją drogą, Yoda ukrył ich istnienie przed wszystkimi, w tym Jedi, nie chcąc, by te na nowo zostały wykorzystane przeciwko nim. Okazało się to sporym błędem, gdyż po 150 latach bestie wróciły i wielu Jedi, nie wiedząc jak z nimi walczyć, zginęło. Wracając, jak bardzo całun ciemnej strony przysłaniał Jedi prawdziwy obraz sytuacji, ukazuje scena z zemsty Sithów, kiedy Windu był w stanie wyczuć spisek przeciwko Jedi i otaczającą kanclerza ciemną stronę, lecz nie był w stanie wskazać, od kogo z otoczenia Palpatina ona pochodzi. W legendach, w adaptacji książkowej filmu oraz w powieści Labirynt Zła to nie kanclerza podejrzewano o praktykowanie ciemnej strony, lecz kogoś z jego bliskiego kręgu doradców, m.in. Mas Ameddę, a Palpatine był niczym więcej jak marionetką Sithów. Przejdźmy do kolejnych wizji doświadczonych przez Yodę. Dzięki pomocy połączonego z mocą Qui-Gon Jinna, który zabrał starego mistrza na Dagobah, ukazała mu się kolejna prorocza wizja rozkazu 66.
W niej Jedi zmuszeni byli walczyć z klonami i wszyscy polegli, a Sithowie zatriumfowali. W tym momencie dla Yody stało się jasne, że ta wizja oraz ta z początku wojny przedstawiają wydarzenia, które mogą się wydarzyć. Nie wiedział tylko kiedy.
Such darkness. Such evil. When will this happen?
It is happening right now. It has always been happening. With each day the Clone War wages, evil is growing in its power.
I teraz można zadać sobie to ważne pytanie. Po tych wszystkich wizjach i po odkryciu tajemnicy pochodzenia klonów, dlaczego Yoda był tak bierny w powstrzymaniu Sithów i pozwolił, aby ukazana mu mroczna przyszłość się wydarzyła? Mogło to mieć związek z tym, jak w Gwiezdnych Wojnach postrzegało się przyszłość.
Always in motion is the future.
The future, by its nature, can be changed.
Your destiny can change just as quickly as the love in one's heart can fade. Nothing is set in stone.
There can be many outcomes, but your path is clear, Yoda.
Yoda dzięki Qui-Gonowi był pewny, że wizje przyszłości, których doświadczył, pokazują mu jedną z jej kilku możliwości, ale nie jedyną prawdziwą. To, że wizja pokazała mu alternatywną przyszłość, wskazuje to, że w niej Jedi tacy jak Obi-Wan, Luminara czy Windu walczyli razem przeciwko klonom, co ostatecznie się nie spełniło. Yoda nie przekazał ważniejszych szczegółów ze swoich wizji innym Jedi, gdyż jak wcześniej wspomniałem, strach przed mroczną przyszłością i próby jej zmiany mogły sprowadzić ich na ciemną stronę. Nie trzeba daleko szukać przykładu takiej ewentualności. Anakin Skywalker, widząc przyszłość i w niej śmierć swojej żony Padme, chciał tę przyszłość zmienić, co ostatecznie, w dużym skrócie, doprowadziło do jego upadku w mrok. Yoda był pewny, że jeżeli Sithowie mają zostać pokonani raz na zawsze, bieg wydarzeń w dużej mierze nie może zostać zmieniony. Tylko kontynuowanie wojen klonów sprawiłoby, że po czasie pewni siebie Sithowie odkryliby swoje oblicze przed Jedi i wtedy byłaby szansa na ich pokonanie. Stary mistrz postawił wszystko na jedną kartę. Zaufał klonom i temu, że dzięki nim Jedi zdołają zakończyć wojnę, nim plan Sithów zostanie wypełniony, tym samym nie dopuszczając do spełnienia się przerażającej wizji. Wiedział też, że kanclerza otacza ciemna strona, nie wiedział jednak, od kogo dokładnie ona pochodzi, więc mimo niechęci do takich radykalnych kroków, musieli być przygotowani na walkę z władzą i szybkie aresztowanie kanclerza, gdyby ten nie chciał zrzec się ze swoich uprawnień. Nawet kiedy mroczna wizja przyszłości się wypełniła, Yoda stanął do walki z Sidiousem, aby móc w ostatnim zrywie uratować zakon i republikę. Ostatecznie pojedynek nie poszedł po jego myśli, lecz odpuścił dalsze próby walki, gdyż zaufał mocy, która wskazała mu inną ścieżkę.
Ścieżkę dającą nową nadzieję na powrót Jedi i unicestwienie Sithów raz na zawsze. Ta pewność o jej istnieniu wzięła się od kapłanek mocy, które wpierw ukazały mu, jak ta mroczna przyszłość może się potoczyć, a następnie pokazały mu mały urywek przyszłości, mianowicie moment jego śmierci, przekazując mu również wiedzę o jeszcze innym Skywalkerze.
There is another Skywalker.
There is another Skywalker.
Yoda zorientował się, iż nieważne, jaką decyzję by podjął, zakon Jedi Wojen Klonów nie miał prawa wygrać i czystka Jedi musiała nastąpić w ten czy inny sposób.
Open to us, a path remains. That unknown for the Sith is. Through this path, victory we may yet find. Not victory in the Clone Wars, but victory for all time.
Aby zapewnić przyszłość zakonowi Jedi, musiał przeżyć i wyszkolić kogoś, kto po kilku latach pomści śmierć tysięcy Jedi. Tą osobą miał być Luke Skywalker, któremu przewidziano odbudowę zakonu i doprowadzenie do ostatecznego upadku Sithów. Niestety, aby osiągnąć ten cel, wymagało to poświęcenia, na które nie każdego byłoby stać. Yoda musiał pozwolić wielkiemu planowi Sithów się wypełnić i zawierzyć mocy, że decyzje, które podjął, finalnie okażą się słuszne. Na tym skończę ten odcinek, który jest ostatnią częścią mojej małej trylogii o Jedi podczas wojen klonów, którą pierwotnie chciałem stworzyć jako jeden materiał, coś w stylu eseju na 30-40 minut, ale stwierdziłem, że wygodniej do oglądania będzie, jeżeli to podzielę. Choć widząc pozytywne opinie w komentarzach osób chętnych otrzymania tak długich materiałów, nie omieszkam taki stworzyć przy następnej okazji i sprawdzić, jak się przyjmie. Serdecznie zapraszam do obejrzenia poprzednich części. Dajcie znać, co wy sądzicie o Yodzie i czy jego decyzje doprowadziły do upadku zakonu Jedi. Zobaczmy, ilu z was stanie w jego obronie, a ilu potępi jego działania. Komentarze są całe wasze. Nie chcąc już przedłużać, zachęcę jeszcze tych, którzy tego nie zrobili, do zasubskrybowania kanału, zostawienia lajków pod tymi filmami, bo dzięki temu powstają tu kolejne ciekawe materiały. Wpadnijcie też na mój serwer Discord, aby pogadać z innymi fanami Star Wars lub obejrzeć filmy jeszcze nieopublikowane. Dziękuję wam wszystkim za dotychczasowe wsparcie mojej działalności. Życzę wam udanego dnia, bądźcie zdrów i do usłyszenia niebawem. Niech moc zawsze będzie z wami.